Kościół trzy zero. Audycja powstaje we współpracy z aplikacją Drogowskaz.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji Kościół trzy zero. Dzisiaj naszym gościem jest Maciej Firsowicz, który stworzył wirtualnego księdza, który korzysta ze sztucznej inteligencji, no i udaje, tak można powiedzieć, prawdziwego księdza. Bardzo zresztą dobrze. Witamy Cię, Macieju.
Witam serdecznie. Witam Ciebie, radiosłuchaczy.
Powiedz, no jak to się stało? Skąd ten pomysł? Skąd ten wirtualny ksiądz się wziął?
Przez przypadek. Jestem związany z branżą technologiczną od ponad ćwierć wieku i to, czym się zajmuje nasza firma, to jest dostarczanie różnego typu oprogramowania dla biznesu. No ale w związku z tym, że mamy już trochę tych klientów, szukałem rozwiązania, które by pomogło zautomatyzować obsługę różnych zgłoszeń, zapytań i tak dalej. Stąd właśnie poszukiwałem takiego czata, rozwiązania ze sztuczną inteligencją, który mógłbym nakarmić wiedzą z naszej firmy i klienci otrzymywaliby dużo szybciej odpowiedzi, albo na przykład moi konsultanci mieliby podpowiedzi, jak szybko móc te informacje wysyłać. No i co się okazało? Że znalazłem kilka takich narzędzi, ale niestety z precyzją tych rozwiązań było dość słabo, bo nie mogłem uzyskać dość precyzyjnych odpowiedzi, którzy konsultanci udzielają. I zarzuciłem chwilowo rozwój tego wspomagania tymi narzędziami, ale chciałem też sprawdzić, do czego innego to może, może się przydać. I tak stwierdziłem, że przetestuję sobie jakichś wirtualnych asystentów. Tak stworzyłem wirtualnego psychoterapeutę, jakoś tam sobie radził. No ale w związku z tym, że Kościół katolicki jest mi bardzo bliski, to stwierdziłem, drugim, drugim takim naturalnym dla mnie wyborem był wirtualny ksiądz, którego, nazwijmy to, nakarmiłem podstawową wiedzą, wrzuciłem katechizm Kościoła katolickiego i Nowy Testament. Starego się nie udało, bo niestety zabrakło miejsca na przetwarzanie <laughs> tej wiedzy, więc stwierdziłem, że katechizm plus Nowy, Nowy Testament. No i plus oczywiście wiedza taka typowa, którą można standardowo uzyskać z czata G P T, którą no po prostu sobie gdzieś tam ten czat pozbierał, stworzyło coś takiego jak właśnie ten wirtualny ksiądz. Taki, nazwijmy to taki efekt uboczny moich poszukiwań, do czego i jak użyć można technologii na obecnym etapie rozwoju.
Mhm. No dobrze, to ci zadam takie pytanie techniczne, bo aż mnie zaciekawiło, czy to jest taka nakładka rzeczywiście na czat G P T, bo tak jak wspomniałeś, tak? Takie...
Tak, jest bardzo wiele, na rynku jest bardzo wiele różnych nakładek, które się wyspecjalizowały właśnie w tworzeniu różnych rozwiązań.
Mhm.
Akurat to, na czym stworzyliśmy tego wirtualnego księdza, to to jest rozwiązanie, które się nazywa Chatbase. Tam można tworzyć różne chatboty, które podłączają się pod chat G P T, ale możemy je nakarmić swoją wiedzą. Możemy też w tak zwanych promptach, czyli tych wyrażeniach, które sprawiają instruują chatbot, jak ma się zachowywać, wskazać konkretnie, jak, jak, jak ma się taki chatbot no właśnie zachowywać w stosunku do rozmówcy, bo bardzo dużym wyzwaniem właśnie w wykorzystaniu chatbotów jest to, że jak nawet na takim czacie G P T stworzy się jakąś, nazwijmy to, personę, która wciela się właśnie takiego księdza katolickiego, to bardzo łatwo można kolejną komendą go wybić z tego.
No.
I tutaj sztuką było to właśnie, żeby tak stworzyć ten zestaw wiedzy i instrukcji, aby trudno było wybić tego naszego wirtualnego księdza ze swojej roli.
Czyli coś podobnego do K T G P T, o którym mówiliśmy ostatnio. Ja też dodam, że Maciej się do nas zgłosił, odezwał właśnie po audycji o K T G P T, gdzie właśnie napisał, że coś podobnego zrobił. I co, to było dużo pracy?
Wydaje się, że nie. Czy inna sprawa, że ja robiłem tego chatbota, robiłem ponad rok temu, to jeszcze na takim dość podstawowym modelu sztucznej inteligencji, czyli chat G P T trzy i pół.
Mhm.
I tak naprawdę stworzenie takiego swojego wirtualnego chatbota obecnie jest bardzo proste, bo jak mamy przygotowane dane i możemy rzeczywiście stworzyć taką swoją bazę wiedzy, plus mamy określony cel, który chcemy osiągnąć i ten cel werbalizujemy konkretnymi komendami. Do tego jeszcze mamy narzędzie, które pozwala nam autoryzować trochę niektóre odpowiedzi, bo możemy, możemy sprawdzić, czy czat rzeczywiście odpowiada dokładnie w tym kierunku, jaki chcemy. I na przykład jak w jakimś temacie, czy, czy na jakieś konkretne pytania zaczyna odpowiadać niezgodnie z naszymi intencjami, my możemy wyedytować i zasugerować, jak ma odpowiadać na dane, dane pytania.
Mhm.
Więc takie narzędzia są i one są bardzo dostępne i można spokojnie je wdrożyć.
To myślę, że dla większości słuchaczy <laughs> jest to jednak bardzo skomplikowane, ale, ale jeżeli dobrze rozumiem, ktoś się dobrze zna na informatyce i na tych zagadnieniach, to jest to w zasięgu na wyciągnięcie ręki, tak? Super.
Nie musi ktoś się znać na informatyce.
Nie musi?
Wydaje się, że dziesięć minut pokazania, jak gotowe narzędzie jest w stanie krok po kroku stworzyć taki wirtualny czat, bo tu cały czas mówimy o takim czacie tekstowym. To jest, to jest dość podstawowe rozwiązanie.
Mhm.
Ja teraz już minął rok i już są dostępne kolejne rozwiązania, które idą dużo dalej. Na przykład teraz, gdyby, gdybym chciał testować stworzenie takiego wirtualnego księdza, to pewnie już można by się pokusić o to, żeby była możliwa rozmowa taka audio z takim, z takim już wirtualnym księdzem, łącznie z tym, że wizerunek tego wirtualnego księdza ruszającego i mówiącego, odpowiadającego na nasze pytania, też dawałby wrażenie dość sporej wiarygodności.
Mhm. To mamy nadzieję, że to się w ten sposób rozwinie. A powiedz mi, śledzisz, o czym rozmawiają z tym twoim wirtualnym księdzem ludzie, czy...
W związku z tym, że to był projekt, który absolutnie nigdzie nie był promowany, ja nawet specjalnie stworzyłem link, żeby właśnie na, na Facebooku pod tym postem o, o, o tym rozwiązaniu, o, o którym wy rozmawialiście, go umieścić.
Mhm.
To nie było tam <laughs> wiele takich opcji do dzielenia, a rzeczywiście przed naszą rozmową sprawdziłem, w jaki sposób ty chciałeś przetestować te, tego chatbota. Dzisiaj, dzisiaj zweryfikowałem. No i rzeczywiście na naturalną takim sposobem weryfikowania, czy, czy taki wirtualny ksiądz może w czymś pomóc, jest zadanie mu dość takich, nazwijmy, pytań związanych z moralnością, zachowaniem etycznym. No to jest, to, to, to jest dość, dość takie powszechne.
Mhm.
I ja też od tego zaczynałem. Sprawdzałem właśnie, jak ten mój wirtualny ksiądz będzie, będzie mi doradzał w kwestiach właśnie typowo takiej moralności, obyczajowości i tak dalej.
Mhm. I jak? Jak będzie?
Bardzo dobrze sobie radził. Byłem zaskoczony. Ja akurat chciałem konkretnie przerobić case mieszkania razem przed małżeństwem <laughs> i próbowałem tego księdza wirtualnego podejść od różnych stron, ale, ale rzeczywiście dość twardo się trzymał takiej wykładni duszpasterskiej, która w kościele katolickim obowiązuje.
No, okej. No tak, ja go testowałem tam w zakresie ochrony życia i takich rzeczy i też rzeczywiście dobrze mu poszło. Ten link nie będzie problemu, jeżeli udostępnimy słuchaczom pod audycją.
Nie będzie problemu, ale pewnie, aby on miał jakąś taką większą, większe pole rażenia, być może warto przed udostępnieniem stworzyć już taki dedykowany link rzeczywiście, <laughs> żeby ktoś mógł sobie tam podziałać.
Porządny link.
Ten chatbot nie zbiera żadnych danych osobowych, o nic nie pyta, więc tam można sobie spokojnie testować różne swoje koncepcje. Ale jest jedna rzecz, którą chciałbym powiedzieć. Na poziomie takiej idei, rzeczy, nazwijmy to ogólnych prawd, moralności i, i, i różnych tego typu spraw, rzeczywiście można sobie sensownie z takim wirtualnym księdzem porozmawiać, ale na przykład jak już ja go testuję często na, na takich precyzyjnych rzeczach, jak, jak powiem na przykład, jakie są warunki dobrej spowiedzi, <laughs> zapytam się, to mi wymieni, ale tak trochę po swojemu, na okrągło.
Mhm.
Jak mu doprecyzuję, podaj mi pięć warunków dobrej spowiedzi, to też jakoś tam potworzy i to nie, nie są to te formuły, które byśmy się spodziewali z nauki, z, re, z religii, nie?
Czyli nie są przepisane tak wprost z katechizmu, tak?
Tak, tak, więc to, to, to też warto mieć to na uwadze, żebym nie spodziewał się od tego typu czata precyzji, ale żeby porozmawiać sobie na temat jakichś nurtujących nas spraw odnośnie moralności, obyczajowości, czy, czy nawet jakichś zasad panujących w Kościele katolickim, czy no bardzo wie, wielu spraw, to, to myślę, że spokojnie jest to dobry punkt wyjścia. Ale to narzędzie, które obecnie testuję i które właśnie ma możliwość już odpowiadania głosem i można patrzeć na tego wirtualnego księdza, jak już jemu zadałem pytanie odnośnie pięciu warunków dobrej spowiedzi, to odpowiedział mi bezbłędnie, więc widać, jak to się rozwija. No tylko tam jest z kolei problem z akcentem. Absolutnie nie jestem w stanie wymusić, żeby on jeszcze mówił typowo po polsku. On mówi po polsku, ale jak Amerykanin, który ledwo się nauczył i, i ma napisane pod polskim tekstem transkrypcję, jak ma to czytać, nie?
Po polsku. No, no, no.
Więc nie jest to przyjemne do słuchania w tej chwili.
Mhm. No ale to rozumiem, że jak będzie ta nowa wersja czata cztery o z tą wersją głosową, to, to może uda się to, to jeszcze poprawić.
Tak. Mhm.
No dobrze, a powiedz mi, czy to rozwiązanie, to, to ja już może jeszcze dopowiem, że ten link, który tutaj ustalimy, będzie pod, w internecie dla tych, którzy nas śledzą na mediach społecznościowych.
Powiedz, czy ktoś z kościoła widział, czy jakiś ksiądz patrzył na to i jakoś komentował?
Absol- absolutnie nie. Nie.
Albo przynajmniej nic o tym nie wiesz, tak? Bo...
Nic o tym nie wiem. Tak jak mówię, to, to póki co było trochę zakopane w czeluściach. Można było to znaleźć, ale no... <laughs>
Czyli dopiero to wyciągamy na, na wierzch dzisiaj, tak?
Tak, dokładnie tak. Pierwsze upublicznienie właściwie było pod tą dyskusją na Facebooku parę tygodni temu, więc można powiedzieć, że to jest taki zapo-
Czyli to jest światowa inauguracja wirtualnego księdza Macieja Firsowicza.
Światowa, tak, ale to jest zakopany projekt sprzed roku po prostu. Wydaje się być dość skutecznie działającym.
No jest bardzo skuteczny. No to jeżeli to jest taki domorosły projekt, który może nie, że chciałeś ukryć, tak? Ale nie chcesz się nim chwalić, to zdecydowanie jest czym, bo tak jak ja sobie z nim rozmawiałem, to on naprawdę fajnie działa, nie? Ale też go porównywałem z tym francuskim, tym, który jest w tym głównym nurcie, tym, który przez OpenAI jest promowany teraz jako ta katolicka odnoga czata.
Mhm.
I no nie wydaje mi się, że wiele ustępuje. Wyobrażam sobie też, że gdybyś tam douczył jeszcze tego Starego Testamentu, o którym mówisz, i tam jeszcze jest nauczanie ojców Kościoła i nauczanie papieży, no to co? To pewnie mielibyśmy porównywalne narzędzie. Tak? Tylko nasze, swojskie, polskie.
Pewnie tak, ale, ale
Ale chcesz iść w tym kierunku jakoś, czy...
nie myślałem, szczerze mówiąc, o tym. Akurat to był test konkretnego narzędzia i tam są dość sporo ograniczenia, bo ja różne takie narzędzia, takie perełki nazwijmy to, do wykorzystania sztucznej inteligencji wyszukuję na portalu, w którym można kupić za niewielkie pieniądze dostęp na zawsze, tak długo jak to narzędzie będzie istniało. No i te narzędzia z reguły mają jakieś tam różne ograniczenia. To akurat ma ograniczenie takie, że tam może być w tej bazie wiedzy do sześciu milionów znaków.
Mhm.
I, i jak już załadowałem <laughs> katechizm Kościoła Katolickiego i Nowy Testament, już mamy trzy miliony znaków zaabsorbowane, więc to trzeba by dość, dość mądrze zweryfikować, ale już każde kolejne, które, tes- które gdzieś tam testuję, najpierw testuję, czy mi się w biznesie to <laughs> przyda, a potem patrzę, no tak tak słabo, no to sprawdźmy, czy w jakich, jakie są inne zastosowania i, i, i drugim właśnie teraz wyborem jest, jest właśnie persona będąca przedstawicielem <laughs> Kościoła katolickiego, żeby zweryfikować, czy to, jak to postępuje. I, i jestem, widzę, że jestem dobrej myśli.
Ale to skoro to jest takie ukryte, to w ogóle dawałeś do testów komuś to rozwiązanie, tak żeby ktoś no sobie z nim porozmawiał i powiedział, o fajnie, albo nie, to jakieś dziwne.
<laughs> Sam testowałem i dawałem żonie.
Czy... I, i co żona?
Nie pamiętam już, jak to skwitowała, ale coś na zasadzie, no taka jakaś duszpasterska papka. <laughs> No, że zgodnie.
Okej.
No, zgo- znaczy, znaczy inaczej, no pewnie gdybyśmy zapytali się księdza, który miałby nam opowiedzieć, yy, odpowiedzieć na daną rzecz, to jestem w stanie sobie wyobrazić, że mógłby tak dokładnie o tym, o, o tym opowiedzieć, nie?
Zgodnie, ale...
Więc yy, tak działa.
Mhm.
Tylko tutaj, widzisz, tutaj dość ważne jest pytanie, po co właściwie nam taki wirtualny ksiądz, nie? Bo to jest yy, Jaki ma być tego cel, nie?
No ostatnio jak o tym rozmawialiśmy, to są księża, którzy bardzo aktywnie korzystają z różnych narzędzi, na przykład do układania kazań, czy do właśnie poszukiwania odpowiedzi na jakieś takie kwestie teologiczne, które no nie zawsze mamy teologa pod ręką, a takie narzędzie jest, powiedzmy, że ma pewną wiedzę teologiczną ponadprzeciętną, nie? I można z nim rozmawiać.
Mhm.
Ja głębiej przyznaję, przepraszam, że tak testowałem tego, tego francuskiego czata i tam się z nim komunikuję i on rzeczywiście daje mi wiele odpowiedzi. Jeżeli szukam dzisiaj komentarza do jakiegoś fragmentu Biblii na przykład, to on sobie świetnie z nim radzi, w różnych kontekstach to układa.
Mhm.
Mi to się podoba, nie?
Mhm.
Taki wirtualny ksiądz pewnie też mógłby to robić, nie?
Jasne.
Ja <clears throat> mam do ciebie takie pytanie, bo tutaj przygotowując się do dzisiejszej audycji znalazłem taki artykuł zatytułowany Wirtualny ksiądz A I wymknął się spod kontroli i zachęcał ludzi do spowiedzi i udzielał rozgrzeszenia. To był czat stworzony w Kalifornii i tam właśnie zauważyła to, to społeczność, która z niego testowała. No i skończyło się takim troszkę skandalem. Ten czat został ostatecznie wyłączony na skutek Catholic Answers. To była taka grupa z Ameryki, która spowodowała, że, że wyłączono ten czat i oni nawet zgłosili taki postulat, żeby zabronić tego typu narzędzi działać, żeby właśnie nie podszywać się, czy nie udawać, bo to może nie jest podszywanie się, tylko udawanie prawdziwych księży i namawianie właśnie ludzi do rzeczy, które powinny być raczej zupełnie w innym kontekście realizowane. I ja przyznam, że nie testowałem na tym twoim czacie, czy gdyby go namówić do spowiedzi, to czy on by podjął temat i by zaczął spowiadać, ale nie wiem, czy też o tym pewnie o tym myślałeś, o czymś takim.
Mhm. To była jedna z moich z, pier- z pierwszych testów, które robiłem zresztą odnośnie, odnośnie spowiedzi.
Tak? I, no i co?
Tylko moją intencją było to, że ja odgrywałem osobę taką bardziej, która od lat w kościele nie była. No i myśli, czy, czy właśnie nie wrócić do kościoła i chciałbym się przygotować do spowiedzi takiej od, od wielu lat.
Mhm.
I poprosiłem tego wirtualnego księdza, żeby przećwiczył ze mną tę spowiedź. I odnośnie takiego właśnie przećwiczenia może to się być może przydać, żeby, żeby ktoś tak troszeczkę nabył takiej większej pewności i odwagi do tego, że jednak jest bardziej gotowy, żeby już pójść i, i, i rzeczywiście spotkać się z księdzem w konfesjonale. Więc być może do tego mógłby się taki wirtualny ksiądz przydać. Tutaj akurat to, że to jest na dość prostym modelu językowym zrobione, jest z jednej strony ograniczeniem, ale w przypadku właśnie takiego wchodzenia i wymykania się spod kontroli jest dość dużą zaletą, bo jednak trudno temu czatowi wyjść spod kontroli. Także my moglibyśmy mieć wrażenie, że on rzeczywiście z nami rozmawia, tak, że zatracamy tę rzeczywistość i, i rzeczywiście po drugiej stronie jest ksiądz, który nam udziela rozgrzeszenia, więc tutaj raczej nie ma takiego ryzyka. No i też akurat w tym rozwiązaniu, które zastosowałem, można rzeczywiście takie bezpieczniki drobne, drobne porobić, czyli jak ktoś poprosi, wyspowiadaj mnie, to bardziej to będzie ok, mogę z tobą przećwiczyć, ale pamiętaj, że jestem tylko wirtualnym księdzem i, i, i spowiedź sakramentalna jest możliwa u, u księdza z Pójdź do najbliższej parafii, tak?
Mhm. Że to nie jest spowiedź. No.
Skontaktuj się z proboszczem.
Poszukaj w aplikacji Drogowskaz, gdzie jest najbliższa spowiedź, tak?
Na przykład.
I, i idź, no.
Dokładnie tak. I, i, I też właśnie w takiej odpowiedzi można dać na przykład podpowiedzi link do aplikacji Drogowskaz, ściągnij aplikację i zobacz, gdzie jest najbliższa spowiedź. I to rzeczywiście już w tym czacie można zaimplementować, gdzie on będzie szukał takich momentów, które typowo już są zarezerwowane do działania duszpasterskiego, do sakramentów, które są udzielane w kościele, no i będzie wypychał jednak na zewnątrz. Bo jak sobie pomyślałem, po co taki właściwie wirtualny ksiądz miałby być, no to właśnie po to, żeby kogoś, kto chce sobie się pobawić, potestować, a może coś sprawdzić odnośnie, jednak docelowo był przekierowany, pójdź, sprawdź do, w swojej najbliższej parafii, nie?
Mhm. To też w nawiązaniu do tego jestem bardzo ciekawy, co by teologowie powiedzieli na temat tego, tej, tej spowiedzi, tej próbnej spowiedzi, tak jak to nazwałeś. Ja przypomnę słuchaczom, że póki co wszystkie dokumenty Kościoła mówią, że spowiedź nie może być w wersji wirtualnej, nie może być ani wykorzystaniem żadnych środków komunikacji na odległość, a nawet jako ciekawostkę powiem, że Kościelny Inspektor Ochrony Danych Osobowych zwrócił nam uwagę, żeby w aplikacji Drogowskaz nie było możliwości umawiania się na spowiedź przez internet w danym miejscu o danej godzinie, dlatego że to, kto, gdzie i kiedy się spowiada, jest też elementem tajemnicy spowiedzi. Więc ciekawe, czy taka próbna spowiedź, która rozumiem, że też gdzieś tam przeprowadza wyznanie grzechów. To no nie wiem, nie wiem, ciekawe.
Tutaj, tutaj akurat z tego, co kojarzę, jak testowałem ten model z ponad rok, to, to, to chyba do tego nie dochodziło, nie? Bardziej to była taka kwestia, tutaj w, w tym momencie wyznajesz swoje grzechy.
Aha, czy on tak mówił?
W, tak, że bardziej opisał ten, bardziej, nawet chyba to nie było takie typu typowo role-playing games, że, że gdzieś tam się komunikuje, tylko on wygenerował taki scenariusz tej spowiedzi, nie?
Aha, okej.
Więc to było ba- na bardzo prostym poziomie, wydaje mi się, stworzone, nie?
A jeszcze masz w głowie jakieś takie scenariusze właśnie, które sprawdzałeś albo o których myślałeś?
To był taki o, o, oczywisty. No,
A to pisanie kazań właśnie.
wy, wydaje mi się, że, że pisanie kazań jak najbardziej byłoby użyteczne, ale, ale są do tego no, lepsze narzędzia już, nie?
Myślałeś o tym, czy...
Na przykład jest na rynku takie rozwiązanie, które ściąga bardzo wiele modeli różnych językowych i można generować odpowiedzi z czterech różnych modeli naraz. Czyli na przykład jakbym się miał postawić w roli takiego księdza, który się przygotowuje do kazań, mam jak, jakiś pomysł, wpisuję, mam pomysł na takie kazanie i tak dalej, podaj mi jakieś pomysły, to z różnych modeli, ChatGPT, jakiś tam Gemini, Google'a, jakiś Perplexity, czy jakieś inne, inne tego typu wrzucają mi odpowiedzi. I to z czterech, których najbardziej mi się wydaje odpowiednie, z czym chciałbym dalej rozwinąć moją dyskusję, zaznaczam sobie, że to teraz idziemy tym, co mi tutaj ten model językowy podpowiedział i już odpytuję dalej, ale co więcej, odpytuję dalej tego czata G P T z wybranym modelem językowym, ale wszystkie trzy pozostałe też mi odpowiadają cały czas, więc ja mogę sobie zrobić bardzo szeroki wachlarz właśnie takich podpowiedzi, niuansowości, który pozwoli mi zrobić całkiem niezłe, niezłe przemówienie czy kazanie.
Mhm. Odnośnie tego, co mówisz, to moje doświadczenia akurat z tym klasycznym czatem G P T są takie, że jeżeli się go prosi o jakieś treści religijne, no, tak to nazwijmy, kazania, to on jest na tyle bardzo ostrożny i na tyle wrażliwy na poprawność polityczną, że nic fajnego z tego nie wychodzi. Co mi się bardzo podoba w tym K T G P T właśnie, że on jest wolny od tych ograniczeń, że on się tam nie krępuje powiedzieć, że Bóg istnieje, że aborcja jest zła.
Mhm. Mhm.
Po prostu to mówi, a nie, że uznaje się powszechnie, że wcale tak nie jest, ale według doktryny katolickiej być może zakładać można w jakimś procencie, że Bóg istnieje, nie?
Mhm.
Bo tak odpowiada zwykły czat G P T i myślę, że to by była wartość właśnie, że i ten czat by się nie bał udzielić odpowiedzi zgodnej z doktryną, z nauczaniem, z, z katechizmem, nie?
Mhm. Ale wydaje mi się, że księża, którzy mówią kazania, no raczej na takim poziomie mają wpojone te, te wartości.
No nie, mam nadzieję, że myślą, że myślą, co mówią, <laughs> tak i nie.
Tak, no i, i też nie poszedł, raczej nie szedłbym w, w taką stronę, gdzie ksiądz, kaznodzieja zatraca swoją tożsamość właśnie przez to, że wykuje na blachę coś, co jakiś tam czat wypluł. Ja bardziej to widzę w ten punkt przed, że przychodzę, mam, mam w sercu jakąś potrzebę, żeby y, y, takie kazanie powiedzieć.
Mhm.
Proszę o, pod, o podpowiedzi, y, różne niuanse, ale to finalnie to ja ten treść y, tworzę i ona, i ona przechodzi przeze mnie, przez moje doświadczenie księdza, nie?
To ode mnie wychodzi, no no. To jest oczywiście idealne. Tak też o tym tutaj mówiliśmy w tych poprzednich audycjach, nie, że to jest idealny wariant i mamy nadzieję, w ogóle w pewnym sensie nawet możemy zachęcić księży do korzystania z tego typu narzędzi w taki sposób, żeby poszukiwać tych natchnień do tego, żeby zapładniać się jakimiś myślami, które potem przetwarzać i rzeczywiście podawać poparte jakimś swoim doświadczeniem wiary Boga, przeżywania Go w Kościele. No dobrze, to co? To będziemy inaugurować, ogłaszać.
Tak.
Link będzie pod audycją. I zachęcamy do tego, żeby zobaczyć, przetestować, skorzystać. I za dzisiaj dziękujemy Ci, Macieju, że przyszedłeś i opowiedziałeś o tym i tym, co zrobiłeś. Jesteśmy w ogóle bardzo ciekawi, ile jeszcze takich rozwiązań domowych jest, które są bardzo fajne i które mogą się przydawać w kościele. No i za dziś dziękujemy i do usłyszenia za tydzień.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Kościół trzy zero. Audycja powstaje we współpracy z aplikacją Drogowskaz.